No hejka na moim kanale, witam Was serdecznie. Dzisiaj takie z serii Daily Vloguś. Mam dzień wolny, jestem w mieście, wyspałam się, wykąpałam się, pomalowałam się i jestem gotowa jechać sobie w trasę i tak oczywiście jadę w swoje rodzinne strony. Zabieram sprzęt, zabieram ekwipunek, o tak ogólnie po prostu takie moje tak zwane fyrtle. Chcę sobie pojeździć dzisiaj samochodem. Nie będzie to tania wyprawa, wiadomo jakie są ceny paliwa, ale no raz się żyje, nie? <laughs> Miłego oglądania. O, a tutaj pomidorki w mieście. Wezmę sobie na drogę. Co będę sobie nie brała, nie? Muszę poobrywać tutaj trochę też te liście. A już się wkręcam, nie? Zamiast jechać, to już się wkręcam. A ciebie też zjem. Dojrzejesz po drodze. <laughs> Ogólnie to dzisiaj się zrobiło troszeczkę zimniej. Wczoraj było tak gorąco. W fajnym miejscu w ogóle wczoraj byłam. A to na koniec filmu wam pokażę, bo robiłam ujęcia tylko w pionie na Instagrama. Ale bardzo, bardzo fajne miejsce. Ale to na koniec wam wrzucę. Ktoś się mnie pytał, dlaczego ja słucham przez głośnik, <laughs> ale głośnik naprawdę ma o wiele fajniejsze brzmienie niż mój sprzęt grający w moim samochodzie, więc dlatego ja słucham w ten sposób muzykę. Dzisiaj sobie muzyki posłucham. Nie? No. Ocie, pierun.
I was old, I was young, I was sitting in the sun.
I was young, was city in the sun.
I was tired,
Trzymaj to się!
I was done. Life was great, life was hard. In a way, an awful card you can't win the losing hand. But the rain stopped falling and the line on the floor was crossed, and the pain I'd been feeling washed away.
Maminy ogródek. Ja nie wiem. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Nie ma kto fasolki nawet pozrywać. Ładne rzeczy. Ogólnie to już jest odcinek z tego miejsca, z wizytą właśnie moich rodziców. Pokazuję tutaj siedlisko, więc możecie sobie zobaczyć. Gdzieś tam. Uuu! A tutaj dynię mama jeszcze posadziła. A tu kiedyś ogólnie był gnojownik. Tutaj były drzwi. Tu, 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 tu. Tu.
Tu. No i stąd ze stajni od razu się wysuwało gnój na gnojownik. No i w tym miejscu w sumie jest jeden wielki kompostownik teraz. No i mama tutaj posadziła, widzę, dynię. No i słusznie, no bo takie dynie to potrzebują bardzo dużo składników odżywczych, żeby były duże. Jedziemy z tatą na wycieczkę, zjedliśmy obiad, najedliśmy się strasznie. Prawie nam się nie chciało, ale stwierdziliśmy, że się ruszymy. Jedziemy do Nawry. Tam jest bardzo ładny pałacyk. No i resztę opowiem na miejscu. Tutaj właśnie tą aleją jest droga wprost właśnie na kościół. O, o, o. Piękny stary kościółek. I tam też są groby byłych właścicieli. Zobaczymy. Trochę zarosły, ale to są właśnie tutaj te duże kamienie. Właściciele tego majątku nie chcieli jakichś wystawnych grobowców i pomników. Chcieli skromne po prostu takie głazy, kamienie. No i tam faktycznie, no szkoda, że tak to zarośnięte jest, bo nie każdy może dojrzeć i wiedzieć, że tutaj właśnie leży. No. <laughs> Tutaj mamy z tej strony pamięci dzieci Ireny i Jana Szczanieckich urodzonych w Nawrze. Staram się Wam przybliżyć. To jest płyta pamiątkowa. Tutaj również Antoni Szczaniecki, Janina. I tutaj jeszcze jest też również. O. I jeszcze tu.
I taki ładny pałacyk w Nawrze. W sumie on jest opuszczony i w takim stanie, odkąd pamiętam. Chociaż jestem w szoku, że teraz tutaj jest ładnie przystrzyżony teren. Zaraz pójdziemy do tablicy i coś tam poczytam, bo przejął to Urząd Marszałkowski w Toruniu, więc jest szansa, że faktycznie tutaj zostanie to uratowane. Obiekt jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. Przez te wszystkie lata, odkąd tutaj pamiętam, okna są zamurowane, drzwi są zamknięte, więc chociaż jedno co, a że nie był on tak, wiecie, jakby dewastowany tak <laughs> masakrycznie, bo wczoraj właśnie byłam w takim obiekcie, gdzie no jest otwarty, no i wiadomo, że tam każdy, kto może, to wchodzi i oczywiście zostawia po sobie ślad w stylu pomalowane ściany, wybite szyby i w ogóle najgorzej. Nie wiem, co w tych ludziach siedzi. Nie potrafię tego nigdy pojąć, dlaczego na przykład, nie wiem, nawet w mieście jakiś przystanek autobusowy, no i te szyby muszą być potłuczone, pomalowane, kurde, nie wiem, rozpiska rozwalona. <laughs> Nie zrozumiem tego. Jest tablica informacyjna, można sobie przeczytać. Jest tutaj właśnie od tego, jakie są plany odnośnie tego obiektu, czyli tak w skrócie chodzi o to, że jakby rodzina Szczanieckich tutaj, właścicieli prawowitych tego obiektu, zrzekła się na rzecz samorządu województwa kujawsko-pomorskiego, czyli od 21 roku opiekę nad terenem sprawuje Kujawsko-Pomorskie Centrum Dziedzictwa w Toruniu. Więc naprawdę jest duża szansa, że będzie to kiedyś piękne miejsce. Zawsze w takich miejscach, jakie odwiedzam, to zawsze jest ta fascynacja tym parkiem, że te drzewa takie piękne i bo ojej, jak to musiało być pięknie. Natomiast przeważnie się zapomina o tym, że gdzieś tam ponad te 100 lat temu przecież te drzewa nie były tak duże jak teraz. No i tu fajnie widać to właśnie na zdjęciach, że na przykład ta aleja tutaj dojazdowa tych dębów, zobaczcie, jakie to było wszystko malutkie, te drzewa i tak dalej tutaj gdzieś z boku. No to w ogóle. I teraz wam pokażę to miejsce. To są te tutaj właśnie drzewa. <laughs> Tutaj jest tak zwana oficyna, tata mi podpowiada, dla służby, dla zarządcy, taki poboczny budynek. Tam z boku jest drugi taki sam, bliźniaczy w sumie, nie?
Tam, o.
No, ale jest zamieszkały. Tam normalnie mieszkają ludzie.
Ludzie.
Tutaj jeszcze jakiś czas temu, jakieś 2 lata temu, może 3, no tak nie pamiętam dokładnie, normalnie można było wejść. Natomiast zostało to zamknięte.
I bardzo słusznie. No powiem Wam szczerze, no to są moje rodzinne strony, więc ciężko by mi było nie kryć tutaj jakiejś ekscytacji, bo przez lata my tutaj przyjeżdżaliśmy, przez lata naprawdę serce pękało, że takie miejsce piękne z taką historią, w tak pięknych tutaj okolicach i tak dalej, że to niszczeje. No, zresztą każdemu z nas lubiących takie obiekty, a przecież dużo tutaj skupiam takich ludzi na tym kanale, wiem o tym. Tak mi się coś wydaje. Taki mam czutkę, że tutaj lubicie stare rzeczy. Że wszystko fajnie, że właśnie tutaj jakby konserwator zabytków, jeżeli jest taki pustostan, to oczywiście go nie ma, ale jak się znajdą ludzie, którzy by chcieli coś zrobić, to oczywiście nic nie mogą zrobić, bo konserwator na to wchodzi i straszne wymagania, straszne. Myślę, że to bardzo dużo ludzi przestrasza. Nawet ludzie, którzy mają pieniądze i mają chęci, podjęliby się takiego wyzwania. Natomiast faktycznie tutaj, jeżeli chodzi o przepisy i o tą całą biurokrację, no to na pewno jest to duża przeszkoda. No jest taka dyskusja rozgorzała zawsze, nie? No to co, lepiej niech stoi i niech niszczeje, niż ktoś by miał wziął i nawet, nie wiem, plastikowe okna wstawił, jak ja. <laughs> Tata jeszcze tutaj podpowiada, że...
Że ci właściciele szczanieccy to była bardzo patriotyczna rodzina od pokoleń. W czasach zaborów organizowała takie zjazdy ziemiaństwa polskiego, patriotycznego, którzy tutaj przebywali w tym pałacu. To była biblioteka na cały okręg. Wszystkie księgozbiory były tutaj zachowane.
Oczywiście rozkradnij to.
No, w czasie wojny i po wojnie resztę było rozkradzione.
No tak. Ale mają teraz, mama coś mówiła, nie? Że też ma tutaj być taka biblioteka.
Tak, tak, tu ma być przywrócone właśnie to, co się zachowało jeszcze z Torunia, mają tutaj przewieźć i tutaj mają ulokować tak, jak było kiedyś.
Mhm.
Ta biblioteka słynna.
Super. A jeżeli dojdzie to do skutku, trzymamy kciuki, bo miejsce jest naprawdę piękne, budynek i w ogóle historia. No
No, tu słynni ludzie tutaj odwiedzali też, tu obok zaraz parę kilometrów stąd w Trzebczu Szlacheckim odwiedzał często tego ślaskiego właściciela Trzebcza, Henryk Sienkiewicz. Bardzo lubiał tutaj przebywać. No, tu,
i my lubimy tu przebywać.
no,
<laughs> No bo jak Sienkiewicz, no to przecież my nie będziemy lubili.
moje rodzinne strony.
No. Na dzisiaj oczywiście to koniec. Dziękuję Wam bardzo za ten króciutki daily vlog. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że oglądaliście do końca, bo jest to dla twórcy oczywiście swego rodzaju nagroda. No i oczywiście za każdy komentarz i tak dalej, i tak dalej. Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję, że jesteście ze mną, że podobają się Wam te moje głupoty.
No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. A gdzie mam kluczyk? Zimny łokieć. A widzowie tam czekają, zobacz. <laughs> Aż dojedziemy z powrotem. Ich zabrać.
Mini, dopiero stoi.
Weź ich, tata, bo tacy stoją sami. O, starsza to ja bydę. Chodźcie.